Witajcie w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Mamy nowe datacrony Arcane Visions, które będą do 24 stycznia dostępne, jak widać. No i warto byłoby omówić, wreszcie udało mi się tam troszkę czasu znaleźć, chociaż przez to, że jest Conquest TB i Raid, jest naprawdę ciężko znaleźć chwilę wolnego czasu. Ale cóż, omówmy, co my tutaj mamy i w co warto moim zdaniem pójść. Pod koniec filmiku oznaczę specjalnie na osi czasu też miejsce, gdzie daję listę, co moim zdaniem warto zbierać, i czym się zainteresować. Oczywiście może się to zmieniać w przyszłości i tak dalej, ale o tym może później. Zacznijmy od tego, co jest obecnie dostępne i link do tej strony na swgoh.gg też Wam dam, żebyście mogli podejrzeć. Oczywiście nikt mi nie zapłacił za jakąś reklamę czy coś tej strony, tylko po prostu warto używać. Mamy tak, jeżeli chodzi o statystyki, naprawdę dobre. Mamy znowu Health, Protection, Defense, Health Steal, Accuracy, Critical Damage, więc znowu można jakieś mocne datacrony z dużą ilością Defense, Protection, Health. No Health Steal jest troszkę mniej interesujący, Accuracy to tylko dla Jedi Mastera i Kenobiego, Critical Damage zawsze się przyda, to jest akurat fakt. Lećmy do poziomu trzeciego, mamy dla Light Side i dla Dark Side. I po kolei może statystyki, co tutaj jest ciekawego, a co niekoniecznie. Pierwsze co, to kiedy Light Side zrezystuje jakiś debuff, odzyskuje 2% health i protection, to jest bez sensu. Chociaż może to się czasem przyda, ale generalnie raczej nie warto tego brać. Następnie mamy, że na start walki otrzymują protection up 20% na dwie tury i to jest akurat całkiem, całkiem spoko. Jak ktoś wypadnie, to raczej chyba nie ma co rerollować. Natomiast ten jest najlepszy z trzecich poziomów. Kiedy Light Side użyje Basica, otrzymuje Critical Chance Up, Critical Damage Up i Offense Up na dwie tury. No i tym naprawdę warto się zainteresować, żeby po prostu zbierać. Później mamy, kiedy Light Side otrzymuje Tenacity Up, otrzymuje Protection Up na 10% stakujące się na dwie tury. Jak wiemy, dla Light Side jest to całkiem spoko i warto naprawdę tym się też zainteresować, jak będziemy mieć, ale generalnie ten poziom trzeci jest najlepszy z tych. Natomiast jeszcze szybko może wrócę do relików, jakie trzeba mieć na postaci i znowu relik pierwszy wystarczy na poziom trzeci, także fajnie, oby tak może jednak zostało na przyszłość. Do poziomu szóstego trzeba mieć relik szósty, relik trzeci oczywiście, do poziomu trzeciego, natomiast do poziomu dziewiątego wystarczy postać tylko na reliku piątym, więc naprawdę fajnie będzie można tych poziomów dziewiątym sporo postaciom wrzucić. Ale wróćmy teraz do Dark Side. No i tu jest to samo, ten poziom przyda się tylko i wyłącznie dla Malgusa teamu, dla nikogo więcej. No i jeszcze może dla Sith Eternala Emperora, o, dla tych dwóch teamów, ale generalnie raczej ten trzeci poziom nie jest zbyt ciekawy. Mamy dalej na początku bitwy plus 20% protection na dwie tury. To jest dla Dark Side'u raczej średnie, raczej takie sobie. Tutaj mamy znowu to samo, kiedy użyją Basic, otrzymują Critical Chance Up, Critical Damage Up i Offense Up na dwie tury. No i to jest całkiem porządny trzeci poziom i warto go zbierać. No i później, kiedy otrzymują Tenacity Up, otrzymują Protection Up, to zdecydowanie nie dla Dark Side, bo wiemy, że Tenacity Up bardzo mało zyskuje, nawet za bardzo teraz z pamięci nie pamiętam, kto daje Tenacity Up z Dark Side'ów. No, także to od razu do wyrzucenia. Lećmy z szóstym poziomem. Mamy dla aż czterech frakcji Imperial Troopers, Unlighted Force Users znowu. Powraca bardzo szybko ta frakcja Ewoki. No i Rebelia. I lecimy od Imperial Troopers. Pierwsze, co mają, to kiedy narzucą debuff na przeciwnika, otrzymują critical damage stakujące się maksimum do 80% do końca bitwy. To jest całkiem niezły szósty poziom, ale są tutaj lepsze, więc jak wypadnie i mamy dużo datacronów, to może, ale generalnie raczej nie, bo inne są lepsze. Następnie mamy na koniec tury Imperial Troopers odzyskuje 50% protection, jeżeli narzucił co najmniej 5 debuffów na koniec swojej tury. To jest słabe, nie, generalnie reroll od razu, <laughs> jak taki szósty poziom wpadnie. Na koniec swojej tury Imperial Troopers otrzymują Defense Penetration Up i Offense Up na jedną turę i to jest generalnie jeden właśnie z najlepszych poziomów szóstych dla Imperial Troopers. Jak wypadnie, to myślę, że bym nie rerollował i byłbym bardzo zadowolony, że właśnie ten szósty poziom mi wypadł. Następnie mamy na początku pierwszej swojej tury Imperial Troopers otrzymują, sprzymierzeni Imperial Troopers otrzymują offense maksimum do 400% od ich, zależnie od ich defense i tracą 50% defense i to jest też bardzo, naprawdę bardzo dobry poziom szósty. Nie wiem, który jest lepszy, ten czy ten, ale chyba jednak ten jest lepszy. Jak wypadnie, to będę szczęśliwy bardzo. <laughs> I ostatni, kiedy Imperial Troopers pokonają przeciwnika, otrzymują bonusową turę. To jest raczej słabe z tego względu, że te dwa są genialne. Unlighted Force Users, to tutaj mamy, kiedy Dark Side Unlimited Force User otrzymuje buff albo debuff, otrzymuje 5% defense stakujące się maksimum do 200% do końca bitwy i to jest bardzo dobry poziom szósty dla Supreme Leadera Kylo Rena. Jak wam wypadnie, to dodać do ulubionych i <laughs> ulepszać dalej po prostu, bo to będzie naprawdę bardzo dobry dla SLKR-a szósty poziom. Kiedy Unlimited Force User dają buff innemu sprzymierzeńcowi, otrzymują 10% turn meteru, limit raz na turę i raz na sprzymierzeńca, to jest raczej słabe. Pierwszy raz, kiedy Unlimited Force User spada poniżej 50%, wszyscy Unlimited Force Users mają zmniejszony cooldown o 1 i dostają 10% turn meteru. Raczej słabe. Ze względu na to, że inne są lepsze. O, na tej zasadzie, bo samo w sobie to nie jest takie złe. Kiedy Unlimited Force User sprzymierzony wybierze innego sojusznika swoją umiejętnością podczas swojej tury, obaj otrzymują 5% defense, max health, max protection, offense, stakujące się do końca bitwy i to jest też bardzo, naprawdę bardzo dobry poziom szósty, ale generalnie nie oczywiście dla teamu SLKR-a pod Grand Arena, bo jednak w większości się gra na Lorda Vadera, ale jak ktoś rzadko gra na Lorda Vadera, to spoko, jednak generalnie to będzie naprawdę mega dla Cere Jundy i dla Tarona Malikosa. No i też dla Rey pewnie będzie to całkiem, całkiem dobry. Szósty poziom, jeden z lepszych właśnie, które tutaj są, czyli właśnie ten i ten pierwszy to są naprawdę genialne. I ostatni, kiedy Unlimited Force User użyje speciala podczas swojej tury, otrzymuje riposte na dwie tury. Jeden taki datacron warto sobie zachować. Tam w liście, którą wam później pokażę, tam chyba zapisałem, dla kogo to, ale jeden taki warto szósty poziom mieć. Jednak generalnie najlepszy jest ten i ten dla Unlimited Force Userów. Lecimy z ewokami. Kiedy Ewok atakuje poza swoją turą, każdy sprzymierzony Ewok otrzymuje 2% offense, stakujący się max do 100% do końca bitwy. No to jest niezłe, niezłe na pewno, chociaż niżej są chyba troszkę lepsze. Kiedy jakiś debuff na przeciwniku wygaśnie, Ewok otrzymuje 2% potencji tenacity stakujące się do końca bitwy, to jest słabe. Na start bitwy Ewoki otrzymują Retribution na 3 tury i nie można zdispelować, to jest słabe. Kiedy Ewok zestanuje przeciwnika, otrzymuje Speed Up, Offense Up na dwie tury i narzuca Expose na dwie tury.
Na koniec swojej tury i nie można tego uniknąć. To jest już całkiem niezłe, ale ostatnie. Kiedy Ewok sprzymierzony krytykiem zaatakuje podczas swojej tury, uzyskuje 10% offense stakujące się na dwie tury i moim zdaniem ten poziom szósty jest najlepszy dla Ewoków, jeśli jakieś będziecie robić, bo wiadomo, że nie każdy na relikach ma. Ja mam, ale powiedzmy z konieczności przez Conquest. <laughs> Troszkę podciągnąłem, ale nie mam ich za bardzo na Relic 3, więc raczej i tak nie będę robił. Ale jak ktoś ma ewoki zrobione, to myślę, że ten ostatni jest najlepszy. Rebelia. I co my tutaj mamy? Jeżeli Rebel atakuje poza swoją turą, dispeluje wszystkie debuffy z siebie, raczej słabe. Kiedy Rebel sprzymierzony startuje ze swoją turą i ma mniej niż dwa buffy, wszyscy pozostali sprzymierzeńcy otrzymują 15 turn meterów. Wydaje się dobre, ale jak gramy z C-3PO, to przecież tych buffów mamy jednak dość dużo, więc raczej słabe. Kiedy Rebel sprzymierzony atakuje wszystkich przeciwników swoją umiejętnością, otrzymuje Tenacity Up na dwie tury. Daje Tenacity Up wszystkim sprzymierzeńcom. To jest słabe. Dlaczego? Dlatego <laughs> poziomu. Podczas startu swojej tury, jeżeli nie ma galaktycznej legendy rebelii, sprzymierzeńcy otrzymują 50% albo więcej turn meteru. Moment, jeszcze raz to. A, jeżeli rebelia pozostali sprzymierzeńcy nie mają więcej niż 50% turn meteru, obrażenia, jakie uzyskują, są zredukowane o 75% do końca tury. I to jest bardzo mocny poziom szósty na generała Skywalkera. Rebeliantami dzięki temu będzie dużo łatwiej się atakowało, bo przeżywalność nam rośnie, więc dla rebelii ten poziom szósty jest jednym z najlepszych. Chociaż oczywiście ten jest bardzo dobry, ale dla Mon Mothmy, dla innych to ciężko powiedzieć, bo jednak bardzo dużo tych buffów mamy. Ale dla Mon Mothmy jeden ten poziom szósty bym zrobił, natomiast dla reszty raczej bym szukał właśnie tego. I ostatni poziom, jaki jest, kiedy Rebel zadaje obrażenia przeciwnikowi i żaden inny przeciwnik nie ma ability block, narzuca ability block na jedną turę i czego nie można uniknąć i zrezystować. To jest słabe. Generalnie szósty poziom zdecydowanie ten jest najmocniejszy dla rebelii. Chociaż wydaje się, że ten z turn meterem jest spoko, ale tak naprawdę za dużo buffów mamy, żeby był spoko. No i poziomy dziewiąte. Mamy tak, no tych postaci na poziom 9 jest naprawdę dużo ponownie i mamy tak, pierwsze dla Saw Gerrery. Saw otrzymuje 5% max health protection za każdy relik i damage, który otrzymuje, jest Zmniejszono o 15%. To wygląda raczej słabo, mało kto ma Saw Gerrera i tak zrobionego, mało kto nim gra. Nie wiem, tego Saw Gerrera na dzień dzisiejszy za bardzo tak nie czuję w ogóle w grze. To jest raczej słabe, szczerze powiedziawszy. Inne dla rebelii są lepsze po prostu. Visage Marr, kiedy inny sprzymierzeniec jest pokonany, Visage Marr otrzymuje bonusową turę i cooldowny są zresetowane. No i to jest bardzo dobry poziom dziewiąty dla Visage Marr, bo ona może wskrzesić namiast sprzymierzeńca, który przed chwilą padł. Oczywiście jak dostanie z wicherka od Rey, to nie wstanie, ale poza tym bez problemu będzie można wskrzesić, więc ten poziom dziewiąty dla Visage Marr jest dobry i sam będę celował, żeby go zdobyć. Wedge Antilles, kiedy inny sprzymierzeniec użyje umiejętności podczas swojej tury, Wedge asystuje limit raz na turę, zadając 50% więcej obrażeń. To jest dobry poziom dziewiąty dla Wedge'a. Tam bym go chciał zdobyć. I na przykład właśnie do teamu z Mon Mothmą Wedge Antilles będzie dobry, czy z Saną Starros na przykład. Jak ktoś ma i gra, no to ten Wedge będzie bardzo fajny. Scout Trooperka. Kiedy Scout Trooperka narzuca debuff, Scout Trooper Imperial Permission Ability, czy umiejętność, dostaje 6% bonusowego damage'u stakujące się max do 300 do końca bitwy. Imperial Precision daje Imperial Troopom z Allies Potency Up na jedną turę, a Imperial Remnant Offense Up na jedną turę. Jak ktoś ma Scout Trooperkę, to myślę, że bym zrobił, ale nie ma jakiegoś szału. Mamy Captain Drogana. Na start bitwy wszyscy rebele otrzymują mniej Stratagem, żebym, mam nadzieję, źle nie wymówił, i kapitan Drogan otrzymuje bonusową turę. Wszyscy rebele otrzymują 200% max health i są niewrażliwi na ability block, fear i do końca pierwszej swojej tury. Ok. Czyli dostałem 200% max health podczas pierwszej swojej tury. Myślę, że to jest bardzo dobry poziom dziewiąty dla kapitana Drogana. Zobaczymy za chwilę, jak do Lei, bo jest tutaj troszkę niżej, ale myślę, że zdecydowanie chciałbym mieć ten kapitana Drogana, jakbym miał Lei, ale nie mam Lei, więc whatever. Wicket. Wicket otrzymuje 15% turn metera. Kiedy inni sprzymierzeńcy użyją Special Ability podczas swojej tury.
Raczej średnie, bo niżej mamy gdzieś tam Princess Nisę i ona ma chyba dużo lepszy, więc za tym Wicketem raczej nie szedł, szczerze powiedziawszy. Mamy Cere Jundę. Kiedy Cere użyje umiejętności, zadaje więcej obrażeń, zależnie od tego, ile ma Tenacity procentowo, max 100% więcej obrażeń. Do procentu Tenacity, jaki posiada, czyli jak ma 100%, to może zadać 100%, ale nie musi, czyli jak ma 100% Tenacity, może zadać 80%. To jest tam jakoś, powiedzmy, rzut kostką, ile zada, ale zadaje dużo więcej. Ten efekt działa tylko, jeżeli Cere ma więcej niż 0% Tenacity. No, wydaje się, że niezłe, nawet bardzo dobre, jak ona będzie klepać tym swoim specialem. Myślę, że jak ktoś ustawia Cere Jundę przeciwko Trei, no to ten poziom będzie bardzo mocny. Będzie prawdopodobnie mocno kontrował Treję i Savage'a. Może być problem, jak ktoś <laughs> będzie atakował Cere, która ma właśnie ten poziom 9. Admirał Ackbar. Kiedy inny sprzymierzeniec atakuje podczas tury admirała Ackbara, Ackbar i ten sprzymierzeniec otrzymują 25% turn meteru. Mało kto admirałem Ackbarem gra, więc raczej słabe. Mamy Leię Organę. Second Wind Heals, czyli Second Wind leczy i leczy dodatkowo 50% health i protection. Jeżeli Second Wind jest dispelowany ze sprzymierzeńca, ten sprzymierzeniec odzyskuje 100% protection natychmiastowo. I podczas startu tury Lei Organy i jeżeli nie ma sprzymierzeńca, który ma taunt, ten, który ma najwięcej healtha Rebel Tank, otrzymuje taunta na dwie tury. Ten efekt może zadziałać tylko raz na bitwę. No i wydaje się, że raczej takie sobie, ten dla Captain Drogana poziom jest jednak lepszy. Stormtrooper. Kiedy Stormtrooper traci taunta, usuwa 50% turn meteru ze wszystkich przeciwników i wydaje się, że to jest dobry poziom dziewiąty dla Stormtroopera. Jak ktoś go będzie wrzucał z Lordem Vaderem w szczególności, to będzie to dość mocne, ale jak ktoś gra z trooperkami, myślę, że to też będzie niezły. Jak to wypadnie, myślę, że chyba bym raczej nie rerollował, chyba żebym bardziej szukał dla Colonela Starka, bo Stark chyba jest dość mocny, ale za chwilę o nim.
Mamy Chief Chirpę. Kiedy Chief Chirpa atakuje nie podczas swojej tury, odzyskuje 20% health i protection. Raczej słabe, jeżeli ktoś ma Princess Nisa, ale jak ktoś nie ma, to chyba to jest niezłe, ale Wicket chyba lepszy, jeżeli ktoś będzie robił ewoki. Dla nich datacron. Colonel Stark. Kiedy Colonel Stark krytykiem zaatakuje przeciwnika, Colonel Stark uzyskuje 10% critical damage, defense penetration i offense, stakujące się max do 200% do końca bitwy. No i jakby mi wypadł ten poziom 9, to byłbym bardzo zadowolony. Wydaje się, że naprawdę mocny poziom 9 dla Colonela Starka. Iden Versio. Pierwszy raz, kiedy Iden Versio spada poniżej 30% jej HP, dispeluje wszystkie debuffy, odzyskuje 40% health i uzyskuje bonusową turę. No i ten poziom 9 dla Iden Versio jest dobry. Jakbym miał ją zrobione na Relic 5, to bym myślę, że chciał znaleźć ten poziom 9 dla Aidenki i pewnie dla Colonela konkretnie. Mamy następnie Tyrona Malikosa. Na start bitwy Tyron uzyskuje 5 stacków Edge of Madness i 3 stacki Resilient Defense, czego nie można skopiować, dispelować i uniknąć. Znaczy prevented, czyli zapobieżyć. O, może tak jest lepiej powiedziane. O. <laughs> Ale lecąc dalej. Pierwszy raz, kiedy Tyron Malicos uzyskuje 20 stacków Edge of Madness, uzyskuje bonusową turę i cooldowny są zresetowane. I wydaje się, że to jest całkiem niezły poziom 9 dla Tyrona. Jak mi wypadnie, to nie będę rerolował. Nie, nieważne co dostanę, co bym dostał, czy Cili, czy Tyrona, myślę, że będę zadowolony. Mamy Princess Nisę. Ewoki uzyskują plus 10 offense stakujące się za każdy buff na nich. O kurde, mocne. I Nisa uzyskuje 2% critical damage stakujące się max do 100%, kiedy ona atakuje poza swoją turą. Pierwszy raz, kiedy każdy ewok jest pokonany, zostają wskrzeszeni ze 100% health i protection. Wow. No wydaje się, że ten poziom 9 dla Princess Nisy jest naprawdę bardzo dobry. Ahsoka Tano Fulcrum. Kiedy Ahsoka Tano Fulcrum uzyskuje buff, wszyscy Light Side i Dark Side United Force Users, sprzymierzeńcy, uzyskują 2% health i protection. Jeżeli Ahsoka ma 4 albo więcej buffów podczas startu swojej tury, ignoruje taunty. Ignores taunt effects. Aha, ignoruje taunty i postaci, które są pokonane przez Ahsokę, nie mogą być wskrzeszone. No to wygląda też spoko. Jeżeli ktoś ma Ahsokę Tano Fulcrum, a ja mam zrobioną, to myślę, że czy mi Ahsoka wpadnie, czy Tyron, czy Ciri, to będę zadowolony. Wszystkie te trzy wyglądają całkiem nieźle po prostu, więc co mi wpadnie, to raczej będę zadowolony po prostu. No i mamy ostatnią postać Rolo, czyli pierwszy raz, kiedy Rolo jest pokonana, wskrzesza się ze 100% health i protection. Ze 100% health, przepraszam, i odzyskuje protection over time, a 75% na dwie tury i uzyskuje bonusową turę. No, jeżeli ktoś będzie grał na przykład z Saną Starros, bo najczęściej jest widoczna Rolo, to myślę, że bym był zadowolony właśnie z tego poziomu dziewiątego. No i teraz mamy właśnie tą listę, o której mówiłem, tych poziomów, które moim zdaniem warto zbierać. No i trzeci poziom, no przede wszystkim tutaj pogrubiłem ten dla light side'ów, gdzie uzyskują za basic critical chance up, critical damage up i offense up, bo zdecydowanie moim zdaniem jest to najlepszy, ale protection up jest spoko, tenacity up też jest spoko. No i tutaj właśnie dla dark side'ów mamy dla Malgusa i dla SE bym szukał tych z odzyskiwaniem 2 HP i 2 i protection, jak zrezystują jakiś debuff. Protection up jest też niezłe, ale przede wszystkim ten basic, co dodaje critical chance up i tak dalej, na dwie tury jest całkiem spoko. No i dla Imperial Troopers tutaj pogrubiłem te dwa poziomy, które moim zdaniem są najlepsze i będę bardzo ich szukał, czyli Defense Penetration Up i Offense Up. Unlighted Force User to są te dwa, które pogrubiłem, najbardziej ich będę szukał, czyli dodatkowy Defense Up, no i to będzie całkiem spoko. Znaczy dodatkowy defense stakujący się do 200%, jak i również ten defense, max health, max protection i offense. Myślę, że bardziej bym szukał tego niż ten, ale jak ten wypadnie, to myślę, że nie jest tak źle. No i riposte dla Starkillera, jeden taki datacron będę, myślę, potrzebował dla Starkillera konkretnie, żeby ripostę miał, bo wiadomo, że ładuje mi się wtedy szybciej ten tak zwany, ja go nazwę ultimate. Dla Ewoków, no to tak jak mówiłem, tylko ten, co daje 10% offense stakujące się. Dla Rebelii zdecydowanie ten, o którym mówiłem, czyli zredukowany damage uzyskiwany, natomiast dla Mon Mothmy bym szukał tego z 15% turn meter. I poziom dziewiąty, tak jak mówiłem, dla Visage Marr, dla Wedge'a, Scout Trooper, Captain Drogan. No i jak ktoś ma Captain Drogana, to myślę, że szczególnie bym jego szukał bardziej niż Lei. Ciri Janda, mówiłem, że jest niezły, Stormtrooper jest całkiem spoko, bardzo mocny jest dla Kolonela Starka. O, może zrobię tak, żeby było łatwiej, lepiej widać. Dla Kolonela <laughs> będę bardzo szukał tego poziomu dziewiątego. Aiden jest spoko, jak ktoś ma. O, Tyron, tak jak mówiłem, jest całkiem niezły, bardzo dobra jest Princess Kneesaa, warto się zainteresować, niezła jest Ahsoka, no i Rolo. No i teraz jak ktoś będzie chciał robić screeny, no to teraz daję sekundę, żeby zrobić sobie poziom trzeci.
Poziom 9 dla trooperków, Enlightened Force User i dla Ewoków. Teraz dla rebelii można zrobić. No i poziomy 9 z pierwszej strony. No i z drugiej strony poziomy 9. No i jak zwykle pamiętajcie sprawdzać, co wasi oficerowie mówią, jeżeli chodzi, co potrzebujecie pod Territory Wars. Jak i również warto patrzeć, co się będzie działo podczas Grand Areny, bo może jednak jakiś datacron, którego tutaj nie umieściłem, będzie lepszy niż to, co teraz wstępnie. Więc patrzcie na co mówią wasi oficerowie z TW, patrzcie, co się dzieje na Grand Arenie. No i oczywiście sprawdzajcie innych content creatorów, jak na przykład Xary Prevail, który tam wrzucił jak zwykle swoje screeny. Co najlepiej zbierać, jakie datacrony. I mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny. Jeżeli macie jak zwykle pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, można zadawać je w komentarzach. A teraz cóż, tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes.